Trzeba oszczędzać wodę, a woda daje życie.
Bez wody nic się nie urodzi. Jest coraz mniej wody na ziemi. Bez wody nie urośnie żadna roślina. Musimy oszczędzać każdą kropelkę.
Nasza planeta wysycha. Zdaniem ekspertów do dwa tysiące trzydziestego roku Polsce grozi poważny kryzys wodny. Dostępność wody będzie o czterdzieści procent niższa od zapotrzebowania. Musimy zmienić nasze codzienne nawyki i edukować.
Trzeba brać prysznic, a nie kąpać się w wannie.
Finish wspólnie z Instytutem Meteorologii i Gospodarki Wodnej przygotował program Kropelka, dzięki któremu dzieci w wieku przedszkolnym będą uczyły się, jak oszczędzać wodę.
My tam w przedszkolu mamy taką, taką butlę, gdzie jak pada deszcz, no to tam się zbiera woda i no i tam leci woda z deszczu.
Przedszkola z obszaru zagrożonego suszą zostają wyposażone w zbiorniki retencyjne, a przedszkolaki otrzymują książeczkę o przygodach Kropelki Amelki i zestaw do pielęgnacji roślin, a wychowawczyni poprowadzi zajęcia edukacyjne.
A tu jest kropelka Amelka i ona będzie nam podpowiadała, jak trzeba oszczędzać wodę.
Zęby, ręce szybko myjesz, zakręć wodę, mniej zużyjesz.
Zmywając naczynia ręcznie, możesz zużyć aż o osiemdziesiąt litrów wody więcej, niż gdyby umyła je zmywarka. Gdyby jednego dnia wszyscy Polacy zmywali naczynia w zmywarce, oszczędzilibyśmy wody do picia dla tak dużej grupy ludzi, jak na przykład wszyscy mieszkańcy Krakowa. I wystarczyłoby jej na dwa lata.
Musimy dbać o naszą przyrodę. Żeby oszczędzać wodę, trzeba zakręcać kran. Naczynia trzeba zmywać w zmywarce po jedzeniu. Wszyscy musimy to robić. Opowiem rodzicom, jak oszczędzać wodę.